Witam, cześć, siemanko. Aktualnie mam godzinę 3:06. Jest poniedziałek, 22 sierpień. Dzisiaj wstałem o godzinie 2:30, 3:10 do 3:15, nawet do 3:20. Muszę najpóźniej wyjechać do pracy, żeby zdążyć, by być punktualnie. Jutro będę mógł spać tak jakby godzinę dłużej. Będę mógł wstać godzinę później, o 3:30, bo będę miał na piątą. Spałem 4 godziny 38. Nagrywam ten film w celu, żeby pokazać Wam, co ja jem. Szczególnie motywacją jest dla mnie Łukasz, nowo poznana osoba, która chce zmienić swoją sylwetkę, chce trenować też i chce zmienić nawyki swoje żywieniowe, dlatego ja chcę pokazać, między innymi jest on motywatorem do tych filmów, a też chcę pokazać wszystkim widzom zgromadzonym na moim kanale, jak i tym nowym, co ja jem, że utrzymuję tą swoją sylwetkę taką, jaką aktualnie mam. I na śniadanie zjem sobie kromka chleba proteinowego, akurat dzisiaj jest taka grubsza. I tu mam ser topiony z niską zawartością tłuszczu. On ma, ja tu wrzucę zdjęcie, jeśli chodzi o makroskładniki tego sera topionego. I lekko jeszcze mam, nie wiem, może z 10-15 gram posmarowane pasztetem, żeby trochę zmienić smak tego sera. I do tego mam 3 liście sałaty, tak, żeby trochę coś zdrowego warzywa zjeść. A do pracy sobie biorę taki boks owoców, jest tam na dole widać mandarynka, pomarańcz, tu jest śliwka, tutaj jest nektarynka, jabłko przekrojone na pół, jest gruszka, jest kalarepa, jest papryka i pomidor. Pomidory i paprykę to sobie będę jadł z serkiem wiejskim już na przerwie, a resztę owoców to tak na przekąskę, tak? Między pracą, jak właśnie mam taką możliwość, że jak mam jakiegoś głoda, coś mi się, to ja idę sobie, biorę, zjem pół jabłka i już mam spokój, mogę się koncentrować dalej na swojej pracy. Do tego jeszcze mam banana. Jeszcze w razie takiego jakby z większego głodu w ciągu dnia, to mam dwa takie wafle sobie zrobiłem. One są posmarowane, to jest pojedynczy wafel, posmarowane są kremem czekoladowym i z masłem orzechowym wymieszane i one są tak, można powiedzieć, na słodko. Do kawy też sobie nieraz takie wafle robię, albo też inne wafle, ale o tych waflach, jak ja je robię do kawy, to nagram też oddzielny film. I to są takie, można powiedzieć, jeżeli mam coś, jakąś ochotę na słodko, to sobie jem tego wafla w pracy, albo też niecodziennie jem te wafle, albo też jak właśnie jak mam jakiegoś większego głoda, to tego wafla sobie też zjadam. Do picia biorę jeszcze pół litra herbaty i tutaj mam pół litra kawy przygotowanej, a jeszcze jak będzie mi się chciało pić, to mam taką malutką butelkę wody. No i to tyle. Dlatego Tak to wygląda. Resztę co będę jadł, to nagram w ciągu dnia, jak już wrócę z pracy. Pracę dzisiaj skończę prawdopodobnie o 12, najpóźniej o 14. No, także można powiedzieć, że lekki mam deficyt snu, bo spałem te 4 godziny 38, jak już tak śpię 5,5 godziny, to już jest dla mnie dobrze. Powinienem do samego wieczora być takim, można powiedzieć, niezmęczonym, tak? Także jak na przykład tam o 15, 16 złapie mnie jakby takie zmęczenie, to nawet idę na pół godziny, godzinkę drzemki, ale to zależy od dnia. Także to by było na tyle. No i ja już sobie do domu wróciłem po pracy. Godzina jest 14:12, jeszcze wpadłem sobie na zakupy. Kupiłem sobie taki, to jest sok z kiszonej kapusty. Kupiłem sobie żelatynę i wodę kupiłem, bo my pijemy sobie wodę z butelek, lekko gazowana, nie? Taką wodę pijemy, nie pijemy z plastików. Piwo też z butelek, nie z puszek, nie z plastików. No jak przeważnie jak wracam z pracy mam na rano, na piątą, na szóstą, czy nawet na ósmą. Przeważnie jak wracam z pracy to rzadko kiedy jem obiad. Ale wiadomo, trzeba obiadek zjeść, ale zawsze przychodzę i teraz jest coffee time. Lubię to, lubię zapach kawy. Też lubicie zapach kawy? Dajcie znać w komentarzu. Tych wafli, co tam rano pokazywałem, nie zjadłem. Owoce zjadłem, wszystkie warzywa zjadłem, herbatę wypiłem, kawy wypiłem. A do wafli sobie strzelę takiego batona proteinowego, a później na obiadek mam rosół jeszcze jest wczorajszy i makaron. Tyle, że żonka już dzisiaj ugotowała makaron, to zjem makaron. A tak to ja wolę sobie już poniedziałek, wtorek nawet środę, 3 dni. Po niedzieli jadłem rosół z ziemniakami, ja to szczególnie w tych przypadkach, gdzie robiłem redukcję, odchudzałem się, to jadłem sobie rosół z ziemniakami, bo rosół dobrze nas nasyca, przynajmniej mnie. Rosół, nie rosół, ziemniaki. Ziemniaki nie tuczą, ziemniaki tak mają kalorie tak samo jak inne produkty, ale ziemniaki nas nasycają. Także ja byłem długo nasycony dzięki ziemniakom i sobie tak jadłem. A z drugiej strony bardzo lubię rosół z ziemniakami. I co ciekawe, jeżeli zrobię już pomidorową, zrobię, ja czy żonka, tak, to pomidorowa z ziemniakami mi nie smakuje, a rosół smakuje. A tam tylko jest trochę śmietany dodanej i przecieru pomidorowego, tak. Dlatego no to już ziemniaki z pomidorową się gryzą. Dobra, to nic, także co na obiad zjem, to wiecie. Wypiję kawkę, posiedzę chwilę, godzinkę odpocznę. Później zrobię sobie najpierw trening siłowy, a później mam do zrobienia, do złożenia komody. No i w międzyczasie coś tam jeszcze wpadnie do jedzenia, nie? Także jak coś, to Później Wam jeszcze dam znać w dalszej części filmu. No, także działamy dalej, oglądamy. Teraz godzina po 14, a później zobaczymy, o której będę nagrywał dalszą część tego materiału. A jednak nic nie zjadłem, wypiłem tylko kawę, zjadłem tego batonika, co Wam pokazywałem i jadę z treningiem. Dla przypomnienia, 2:30 wstałem, spałem prawie 5 godzin, 9 godzin w pracy, małe zakupki i po 15 zacząłem sobie trening. Zrobiłem już rozgrzewkę, pierwsze ćwiczenie, wyciskanie sztangi na ławce płaskiej. Zrobiłem dwie serie wstępne, 50 kg 8 razy, 60 kg 7 razy i teraz ciężar roboczy, jakim trenuję, 4 serie 65 kg. I pokażę Wam jak tą pierwszą serię tylko, żeby to nie było za długie. Odsyłam Was do live'ów, jakie mam nagrane z treningów siłowych, także tam możecie zobaczyć dokładniej, jak ja ćwiczę, a tutaj zaobserwujcie, jak ja robię ruch sztangą. I trzymać kciuki, żebym dał radę. Dało się. Mam nadzieję, że zauważyłeś ten ruch sztangą taki po łuku. Nie w pionie, tylko po łuku. Wtedy tak jakby ochrona barków też jest. Ostatnio na poprzednim treningu A zrobiłem 4 serie po 10 razy powtórzeń. Zobaczę, jak to dzisiaj będzie. Jak dzisiaj zrobię też 4 serie po 10 razy powtórzeń, to na następnym treningu dorzucę sobie 2-3 kilo. Progresujemy. Łapa siedzi. Trica też coś tam mam. Jeszcze na ryby nie jadę, także triceps jest. Nie jest stracony. Jestem właśnie w trakcie treningu. Nie wiem, ile już minęło tego treningu. Tutaj 43 minuty, 44 minuta leci. Jest wszystko dobrze, dobrze się czuję. Fajnie, super, mam energię. Wyciskania na sztangi nie dałem 4 razy po 10 razy. Dwie serie po 10, dwie serie po 8. Także trzeba działać dalej, tak? A teraz chciałem Wam pokazać, bo wypycham sobie, prostuję nogi, tak jakby na maszynie.
Takim czymś i taki patent na umieszczenie właśnie przytrzymanie, bo tutaj nie ma żadnego gwintu. Takie plastikowe nasadki się nakładało, a ja sobie taką gumę wymyśliłem z jednej, z drugiej strony. Tak jakbyście mieli coś takiego, potrzebowali sobie ogarnąć, jak chycić, to taką gumę możecie wykorzystać, nie? Nogi tutaj się zakłada z tyłu, także to nie przeszkadza i wtedy wypycham, nie? Zresztą to ćwiczenie też możecie u mnie na właśnie live'a, jak robiłem z treningu siłowego, także wszystko widać. No i tyle, nie? Ja cisnę dalej. <laughs> Patrzcie chłopaki, jak tu dziewczyna ćwiczy. Dziewczyny jak łatają. No i co? A wy macie wymówkę? Bo za gorąco, bo dzieci macie, bo wyszedły, bo się ożeniłeś, bo po pracy zmęczony. No. A tam kobiety cisną z ciężarami. I dla kobiet też taka informacja, nie? Odpowiednie treningi, odpowiednia dieta, odpowiednie przygotowanie do tego. Jak to zrozumiecie wszystko, to treningi interwałowe, treningi siłowe są jeszcze lepsze jak cardio, którymi wy się nieraz zajeżdżacie. A tutaj możecie sobie fajną, estetyczną, piękną sylwetkę wyrzeźbić. Dobra, jadę dalej. Nie ma co. Trzeba dziewczynom tempa dotrzymać. Już jestem na końcówce treningu. Muszę zrobić sobie jeszcze dwie serie na biceps. Uginania ręki w łokciu i ostatnią serię kółeczka. A teraz wpadłem szybko takiego szejka proteinowego. On ma tu się ma mielić, kurde, automatycznie, a już słabe baterie chyba są. Albo za gęste się zrobiło. I tu jest białko, jak widzicie, i kakao sobie jeszcze wrzuciłem. Także tu mam jeszcze resztkę kakao, nie? Wrzucę sobie tak, żeby z 5 gram kakao było, gdzieś wrzuciłem z 30-40 gram białka, nie? Co prawda mówiłem, że białka nie trzeba tam po treningu pić czy coś, tak? Tylko i nie trzeba w ogóle białka pić. Tylko tak, ja nie jestem na redukcji i wiem, że nie dojem tego białka na dzień. A że chcę sobie zrobić coś takiego, żeby no nie liczę kalorii teraz, nie mam nawet priorytetu, żeby budować masę mięśniową, ale jak zbuduję coś tam, to nie będzie źle. Bo i tak mam zamiar na jesień zacząć z tym. Chociaż zobaczymy, jak teraz dobrze pójdzie, to może na jesień nie będę zaczynał. Zobaczymy. Trochę to się nie chce wymieszać. Się kurde, tak to się porobiło. Jak to się wymiesza, to może mu trzeba pomóc czymś przemieszać. Muszę sobie kupić taki mieszalnik. Mieszalnik.
Taki magiczny shaker. I żeby było na kabel, nie? Bo już widziałem, na kable są. Gdzieś tam na eBayu niemieckim. Wiadomo, w internecie można wszędzie wszystko znaleźć. Także nie będzie problemu jak na kablu jest, to będzie miało cały czas energię, nie? Tą, co powinien mieć. Dobra, coś się tam wymieszało. Jeszcze tu jest żelatyna. Mleko, pół tego mleka, reszta wody. Później 30-40 gram białka i żelatyny 18 gram, dwie paczki sobie wsypałem, co dzisiaj kupiłem. Czekoladowe, nie? Nie musicie kupywać białko o smaku czekoladowym. Możecie sobie kupić białko o smaku naturalnym i dosypać kakao. Będziecie mieli zdrowszą, można nawet powiedzieć, porcję, bo będziecie mieli więcej białka, bo naturalne białko o smaku naturalnym ma najwięcej białka w sobie. Kakao jest też bardzo zdrowe. Dobra, lecę dokończać trening, bo trzeba składać komodę, bo żonka czeka. Szefowa. Już ostatnie ćwiczonko, strzaskam bicka i czas pod prysznic. Ale światło źle świeci. Czwarta seria. 15 kilo w łapce, nie? O, już jest czym machać. Jak mi się mój kanał rozwinie, to będę robił lepsze filmy. Musicie też mi dać motywację. Coś za coś musi być. Jestem sobie po treningu. Zatrzymujemy czas. Godzina 49. Godzina 49 treningu. Wiadomo, coś tam nagrywałem, niech odejdzie 20 minut. Tak godzina 30 jest i czuję się rewelacyjnie. Dobrze się czuję, mówię Wam. A teraz jeszcze zrobimy przegląd sylwetki. I będzie koniec. O.
Jak to tu wychodzi. Spompowany. Spompowany. Tłuszczu jest, jest, musi być, bo tłuszcz jest zdrowy. Odpowiednia wartość tłuszczu musi być. Nie ma tak jak na redukcji, ale wiadomo. Plecy. Ja wam pozować nie umiem, nie? Dobra. Kończę, idę. Prysznic, składam komodkę. A jeszcze zaraz coś muszę tam zjeść, nie? Więcej paszy, żeby energia była, regeneracja. To mi się podoba. Mam też żeberka. Dobra, lecimy dalej. Ja teraz sobie zrobię szybki posiłeczek po treningu. Nie wiem, jedno jajko, dwa jajka. A, dwa jajka sobie będę żałował. Mocno rozgrzana ta patelnia. A patrzcie, dwa jajka. I tu mam, pisze, że 20 gram białka na butelkę. 45 kilokalorii na 100 gram. Także teraz sobie wyleję drugie. A może nie pół, za dużo. Wystarczy. Lekko pieprzykiem. Ostatnio jakbym sobie popieprzył, to nie szło zjeść. Lekko soli. Ja tam soli nie lubię, to dużo nie musi być. I sobie zakrywamy. Mały ogień. Niech się tam dusi. I później taki będzie, można powiedzieć, omlet z jajka. Do tego te ziemniaczki i mizeria. Żeby nie było, to odwracałem sobie go wcześniej. Tylko zapomniałem włączyć kamerę, teraz wam pokażę. O, jest. Obróciłem. <laughs> Żeby nie było. Na małym ogniu. U mnie to jest na trójce, a skala jest do 6. Także wiecie, za duży ogień jak będzie, nakryjecie, to się nic wam to nie smaży, upiecze, tylko się od dołu przypali, a góra będzie surowa. A jak zrobicie sobie mały ogień, wiadomo, cierpliwość, trzeba poczekać odpowiedni czas, to wtedy z góry też się zetnie. I już mam obiadek gotowy, zaraz będziemy jeść. Pokażę wam, jak to wygląda.
Ale swoją drogą naszła mi taka rozkmina, bo ja sobie zrobiłem jajko, tak jakby w omlecie w jednym kawałku. Gdzieś ostatnio słyszałem w internecie tam jeden kulturysta, czy ktoś mówił, że lepsze jest jajecznica, nie w kawałku. To chyba tak, nie wiem, czy to lepsze jest na budowanie masy mięśniowej, czy na redukcję. Jak wiecie, to dajcie znać w komentarzu, nie? Na przyszłość będę wiedział, żeby tą lepszą wersję robić. Tu właśnie też w tym kontekście, co będę chciał osiągnąć, nie? Czy redukcję zrobić, czy budowanie masy mięśniowej. No. Bo to może być ważne. I taki kawał jajca. Ziemniaczki, mizeria i się zje. Ale dobre. Ale to jajko w kawałku jednym chyba smaczniejsze jak jajecznica. A może mu o smak chodziło. No co tam też zajadacie? Trzeba się posilić, bo robota czeka. Trening treningiem, ale swoje też trzeba zrobić coś w domu. I już zjadłem. Najadłem się, można powiedzieć, do oporu. Lubicie też coś słodkiego przekąsić sobie jeszcze po obiedzie? Ja mam coś takiego. 98% kakao. Zobaczcie sobie, jakie to ma makro. Jak nie będzie dobrze widać, to wkleję zdjęcie. Ale ona ma cukru tylko 1 gram na 100 gramów. Cała tabliczka ma 100 gram. Cukru ma 1 gram, 13 węglowodanów, 54 gramy tłuszczu, błonnika i białka po 14 gram. Także taką kosteczkę. W sumie ona słodka nie jest. Taka kakaowa, można powiedzieć. Ja lubię gorzką czekoladę. Daj znać w komentarzu, czy ty też lubisz gorzką czekoladę. Szczególnie jest zdrowa. Nie ma tego niezdrowego cukru. Nie ma więcej białka. Energii dodaje. Także ja coś tam zrobiłem, jeśli chodzi o tą komodę. Tylko ją rozpakowałem, wyciągłem sobie z kartonów. Naśmieciłem trochę, to musiałem posprzątać. A jak już chyciłem odkurzacz w ręce, no to przeleciałem po wszystkich pomieszczeniach, podkurzałem, no i się zmęczyłem. Jest godzina 19:11, także starczy. 21 trzeba iść spać. Zaraz idę coś jeszcze porobić na komputer, żeby jakiś tam film wam podciągnąć do przerobienia. Biorę sobie piwko, oczywiście bezalkoholowe.
Miodzio. Piwko musi być zimne, a kobiety gorące. I tutaj taka uwaga ode mnie. Piwo bezalkoholowe ma być o smaku piwa. Nie ma być tam żadnych dodatków smakowych, cukru czy coś. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie pić, mi to nic tam do tego, tak? Tylko pamiętajcie, że jak jest piwo bezalkoholowe o smaku jakimś tam, to może być nawet więcej kalorii jak normalne piwo z alkoholem. A jak chcecie sobie wypić piwo na przykład o smaku coli z kolą, to wtedy piwo bezalkoholowe, dolewacie kolę bez cukru ile chcecie i macie też piwko o smaku coli. Także ja idę działać dalej. 2, góra 3 godziny i do spania. Został mi jeszcze do zjedzenia rosół z makaronem. To muszę zjeść dzisiaj. No ile kalorii mi wyjdzie na dzień, nie wiem. Bo ja teraz kalorii nie liczę. Nie potrzebuję. Nawyki żywieniowe sobie pozmieniałem i teraz mam takie, że jestem z sylwetki zadowolony. Już od 3, 4, nawet 5 miesięcy, tak. Gdzieś tam na początku roku pamiętam, coś tam zaczynałem liczyć jeszcze z kaloriami, a później mówię, a już po co? Nie trzeba, zobaczę, co się będzie działo, tak. I sylwetka jest dla mnie zadowalająca. Oczywiście chcę jeszcze zbudować masy mięśniowej, chcę sobie, dajmy to 90 kg dobić, żebym miał właśnie taką sylwetkę wyrzeźbioną, ale 90 kg na wadze, żeby było 88, 90, bo zawsze musimy te 2-3 kg wziąć tolerancji, że to woda spada czy coś, tak jak teraz mi się utrzymuje waga 84, nawet 5 kg, tak? Ale tam nieraz 84,6 wyskoczy 84,4 do 8,7, nawet 8,8. Także te 2, 3, nawet 4 kg to może być woda, może być glikogen i takie wahania wagi są normalne, dlatego tym się nie przejmujcie. Ja też już kiedyś nagrałem film mam film na swoim kanale właśnie, jak się waga zachowuje i to była też waga z mojej redukcji. Także waga zawsze podskoczy, zawsze później spadnie jeszcze niżej, później znowu podskoczy, później jeszcze niżej spadnie. Także to jest normalne. Naprawdę skupcie się na ocenie swojej sylwetki na zdjęciach, w odbiciu lustrzanym i przymierzajcie sobie ubrania raz w miesiącu i takie ubrania powinniście sobie wybrać na początku odchudzania, przymierzyć, zapamiętać, jak one są obcisłe i odłożyć je sobie do szafy, żeby za 3-4 tygodnie znowu przymierzyć i wtedy już powinniście poczuć, że one są luźne. Już jest późna godzina, a więc końcówka tego filmu naprawdę godzina 21:48, nawet wam tu później, że taka jest, o 49, no.
Także co, jak wcześniej widzieliście, że sobie tam nalewałem piwo, to piwo wypiłem. Do piwka jeszcze takie sobie chipsy. To są chrupki, można powiedzieć kukurydziane, nie? One mają dobre makro i to są przeważnie dla dzieci. Ale też takie chrupki można kupić z większą zawartością tłuszczu i cukrów. Także trzeba umieć sprawdzać, rozeznać się na składzie danego produktu. Oczywiście mieszanka do pracy przygotowana owoców i warzyw. Serek wiejski też będzie wzięty, także wszystko będzie zjedzone, jak to się mówi, systematyczność, powtarzalność, ale to na tej zasadzie, że to mi smakuje, tak. Jeżeli gdzieś się przejem, no to sobie coś tam zmieniam. Aktualnie na tym bazuję. Od poniedziałku do piątku, jeśli chodzi właśnie o te odżywianie, a tak w sobotę, w niedzielę to mogę nawet powiedzieć, że mniej tych owoców zjem, ale to też organizm może pod kątem tym odpocznie trochę te 2 dni i w tygodniu mogę systematycznie sobie zjadać. Zjadłem jeszcze z pół godziny temu rosół z makaronem, także nie czuję się najedzony, jest w porządku, można iść spokojnie spać, organizm nie będzie, jak to się mówi, obciążony, nie będzie musiało być trawienia, dajmy tego pożywienia, tak? Bo pół godziny tak przed spaniem taki dobry posiłek to już jest fajnie. A jeżeli nie możemy zasnąć, ze względu na to, że mamy jeszcze tego głoda, no to można sobie jakieś tam pół jabłka nawet zjeść, jakiegoś owoca, coś takiego lekkiego, małego, nie? Żeby po prostu zabić ten głód, a się nie najeść. No wtedy ten nasz sen będzie lepszy. No i myślę nic, zobaczymy. Zobaczę w ogóle, jak ten film zmontuję, jak to wszystko wyjdzie, to można nawet powiedzieć, że to taki mój pierwszy vlog, jakby nie było. Także ciekawy jestem, jak to ogólnie wyjdzie po zmontowaniu i też jestem ciekawy Waszej opinii, także zostawiajcie opinię w komentarzu, czy taki film Wam się podoba, czy chcecie takie filmy oglądać, to będę robił częściej, nie? Bo to przecież wszystko dla Was ja robię. I co jeszcze? Oczywiście standardowo. Kciuk do góry albo kciuk na dół. Subskrypcję zostawiajcie, zostawiajcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby właśnie powiadomienia dostać od YouTube'a, jak wrzucę nowy film, czy rozpocznę też live'a. Mam nadzieję, że w końcu zgromadzi się jakaś taka publiczność na moim kanale, że będę już mógł z Wami ustalić jakby tą stałą porę live'a, o której godzinie i w jaki dzień, tak? Tak myślę, że najlepsza by to była sobota. Godzina 18, 19, 20 to takie dobre są. Oczywiście nie zawsze w każdą sobotę mógłbym robić live, bo coś tam nieraz wypadnie, tak? Ale największe prawdopodobieństwo jest, że w sobotę, bo w piątki też pracuję na popołudnia.
Do wieczora to by było ciężko, a w niedzielę też są mecze, też o różnej godzinie, ale nie zawsze bym właśnie mógł zrobić tego live'a. W niedzielę bym robił ewentualnie wtedy live'a, jakbym miał mecz wcześniej, bym się jeszcze czuł na siłach, nie byłbym zajechany po meczu. Także tak to wygląda z mojej strony. No nic. Trzeba się zawijać do spania, ogarnąć i 3:30 wstaję znowu do pracy. Jutro wtorek. Także myślę, że nie będę nagrywał w tym tygodniu nic już więcej, jeśli chodzi o taki film. Wrzucę ten film, ocenicie, zobaczę, jak będzie dobrze odbierany, to będę nagrywał częściej takie filmy i wtedy będziecie mogli coś z tych filmów też, myślę, jeszcze wyciągnąć. Także jeszcze raz proszę Was o ocenę, o komentarze, udostępniajcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym materiale. Dobranoc, pozdrawiam.